Ostatnio zaprosiłaś do dyskusji Jarosława Kaczyńskiego. Czy odpowiedział na twoje zaproszenie?
Nie, nie odpowiedział, a tak naprawdę ja zapraszam nie w imieniu swoim, czyli jako Małgorzata Rozenek-Majdan. Ja zapraszam jako prezes fundacji, jako rodzic, który ma troje dzieci dzięki metodzie in vitro, ale przede wszystkim zapraszam w imieniu innych rodzin, innych par, które z problemem niepłodności się borykają, bo ten problem dotyka 3 milionów ludzi w Polsce. Dane są alarmujące, co czwarta para będzie z problemem niepłodności się borykać i tak naprawdę finansowanie tej metody to jest coś, na co powinny znaleźć się pieniądze. Nam w 2013 roku wydawało się, że ten standard, który jest i który jest prawie wszędzie, również wreszcie stał się standardem w służbie zdrowia w Polsce. I nagle zostaliśmy cofnięci o dekadę. A dane statystyczne pokazują, że mamy ogromny deficyt urodzeń, największy od czasów II wojny światowej. My musimy wspierać leczenie niepłodności, bo musimy wspierać rodzenie się nowych obywateli. I jeżeli znajdujemy 2 miliardy rocznie na telewizję publiczną, to 250 milionów, bo tyle kosztował z ogromnym sukcesem prowadzony program wcześniej, który dał 23 tysiące dzieci, to naprawdę możemy te pieniądze znaleźć i powinniśmy znaleźć je w budżecie.
To co się musi zmienić? Czy musi się zmienić władza, czy jesteśmy w stanie jeszcze coś wcześniej zrobić?
My głęboko wierzymy, my Komitet Obywatelski, który będzie zbierał podpisy pod projektem przywrócenia refundacji in vitro, głęboko wierzymy w to, że władza zauważy po pierwsze bardzo szerokie społeczne poparcie dla tej metody, bo prawie 70% polskiego społeczeństwa popiera refundację leczenia niepłodności metodą in vitro i wyciągnie, nasza władza wyciągnie temat in vitro z tego koszyka takiego sporu światopoglądowego. In vitro to metoda leczenia. To jest procedura medyczna. To jest rzecz, która nie powinna nieść ze sobą żadnych światopoglądowych przesłanek, bo ona poznana jest oczywista i moralnie prosta. I nałożenie na nią tego odium, które podejrzewam ma swoje źródło w nauce Kościoła, powoduje, że bardzo wiele par bezpowrotnie traci nadzieję na zostanie rodzicami, bo teraz sytuacja jest taka, że albo jesteś zamożny i cię na to stać, albo wyprzedajesz swoje majątki, pożyczasz się u rodziny i znajomych, żeby to, na co odłożyłeś w swoich podatkach pieniądze, zostało ci cofnięte.
Albo nie.